Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie od lat aspirowała do bycia liderem rejonu i nawet jeszcze niedawno wydawało się, że perspektywa jest bardzo bliska do tego, żeby osiągnąć tę pozycję lidera. Niestety decyzje polityczne, które doprowadziły do likwidacji otwartych funduszy emerytalnych, częściowej likwidacji otwartych funduszy emerytalnych, spowodowały tak naprawdę rzecz biorąc bardzo istotne osłabienie polskiego rynku kapitałowego. No i w konsekwencji też fakt, że dzisiaj bardzo trudno naszej giełdzie konkurować jest o dobrych inwestorów i o też dobrych emitentów. W tej sytuacji, tak naprawdę rzecz biorąc, giełda papierów wartościowych powinna również wraz z decyzjami politycznymi skupić się na poprawie konkurencyjności tego rynku. Poprawa konkurencyjności zarówno pod względem niskich opłat i niskich barier wejścia zarówno inwestorów, jak i emitentów, ale również, być może nawet przede wszystkim, zachęt podatkowych dla inwestorów związanych z inwestowaniem na rynkach kapitałowych. Zachęty tego typu mogłyby na pewno poprawić bardzo istotnie ekonomikę naszego rynku, jak i również mogłyby pomóc giełdzie do powrotu do bycia liderem na rynku.